Cześć, tu Mistrz Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Czas na podsumowanie kolejnego miesiąca, bowiem minął już wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i to minął całkowicie niepostrzeżenie. Jeszcze niedawno były wakacje i miałem wrażenie, że wrzesień, polska złota jesień, będzie się ciągnąć i pozwoli mi w pełni korzystać z pięknej pogody i z czasu na to, aby grać w gry planszowe. Okazało się, że o ile faktycznie czasu trochę było i w gry planszowe udało się pograć, to pogoda była słaba. I niezależnie od tego, jak piękny był sierpień, to muszę powiedzieć, że jestem trochę zawiedziony wrześniem. Liczyłem na to, że uda się jeszcze trochę przedłużyć lato, a tu niestety deszcz, wiatr i niskie temperatury. Ale cóż, taki mamy klimat. Jeśli chodzi o podsumowanie tego miesiąca, tradycyjnie trzy gry, a więc te, przy których najlepiej bawiłem się w trakcie minionego miesiąca, którym poświęciłem także najwięcej czasu. Zacznijmy więc od miejsca trzeciego. Na trzecim miejscu rzutem na taśmę pojawia się figurkowa gra bitewna. I tym tytułem jest Kronopia. Kronopia to nie jest świeży tytuł, bo sam system pojawił się po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, ale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku miała miejsce kampania na Kickstarterze, która ma na celu wydanie nowej, nowej wersji tego tytułu. Kronopia jest figurkowym systemem fantasy, który przenosi nas do tytułowego świata Kronopii, w którym mamy do czynienia z rywalizacją ośmiu różnych imperiów. Jak to w figurkowych, bitewnych grach bywa, będziemy tworzyć naszą własną armię, wybierając modele z danej frakcji i następnie wystawiając te modele, stając do otwartej walki z przeciwnikiem. W Kronopii będziemy wybierać zarówno spośród modeli humanoidalnych, jak i różnego rodzaju innych potworów i będziemy tworzyć nasze własne armie, tocząc zarówno małe potyczki, jak i również pełnowymiarowe, duże bitwy. Bo zaletą Kronopii jest to, że jest to tytuł, który można wykorzystać zarówno do starć w małym nasyceniu jednostek, jak i również do gigantycznych bitew angażujących dziesiątki różnych modeli.
Co ciekawe, bitwy te nie będą koniecznie toczone zawsze w otwartym polu, bo możemy pomyśleć także o starciach, o scenariuszach rozgrywanych gdzieś na przykład na zatłoczonych ulicach miast. Nie ma przeciwwskazań. Ciekawym elementem Kronopii jest także to, że docelowo zapowiedziano wydanie trybu solo, scenariuszy pozwalających na rozgrywkę samodzielnie, co w przypadku figurkowych gier bitewnych jest czymś absolutnie unikatowym. I to moim zdaniem jest absolutny wyróżnik tego systemu. Odnośnie do samego settingu, raczej jest to klasyczny setting fantasy, tu nie ma niczego bardzo oryginalnego, o czym można byłoby powiedzieć. Mechanicznie gra nie jest przekombinowana, nie jest zbyt skomplikowana, jest moim zdaniem na tyle przystępna, że można śmiało do niej usiąść. Na Wojennik T V znajdziecie prezentację pakietu demo do nowej wersji Kronopii, a szóstego października zostanie otwarty Pledge Manager, w trakcie którego będzie można wesprzeć jeszcze raz ten projekt i wybrać zestawy, które chcemy uzyskać w momencie, gdy gra już pojawi się na rynku. Czy Kronopia zaskoczy jako odsłona figurkowego, figurkowego systemu bitewnego? To się okaże, czy się przyjmie. Z figurkowymi systemami jest zawsze to ryzyko, że może być tak, że trafią w próżnię, czyli pojawią się zestawy podstawowe, jakieś tam rozszerzenia, potem system umrze i wtedy wszyscy ci, którzy w ten system zainwestowali, będą w kropce. Miejmy nadzieję, że Kronopia, czy też reaktywacja systemu Kronopia tym razem przyniesie oczekiwany efekt i system będzie żył swoim życiem. To jednak zależy w dużej mierze od wsparcia graczy. Czy tak będzie? To się okaże. Ja osobiście nad Kronopią, Kronopią spędziłem sporo czasu w ostatnim tygodniu września, bo wtedy zarówno czytałem zasady, jak i wycinałem i kleiłem modele i grałem także pierwsze bitwy i muszę powiedzieć, że bawiłem się całkiem nieźle. To nie jest system, który rzucił mnie na kolana, który sprawiłby, że powiedziałbym, to jest przełom w grach bitewnych. Nie. Ale jest to absolutnie poprawnie zaprojektowany, dynamiczny, interesujący, jednocześnie pozwalający nam na wykorzystanie ładnych modeli system. W związku z tym Kronopia jest moim zdaniem tytułem, który wpasowuje się w oczekiwania wszystkich tych, którzy szukają czegoś nieprzekombinowanego w klasycznym settingu fantasy. To jest dla Was. Kronopia, trzecie miejsce na liście moich gier września. Powiedziałem na wstępie tego materiału, że wrzesień był chłodny, wrzesień był zimny, wrzesień nie był polską złotą jesienią. W związku z tym tymi chłodnymi, deszczowymi wieczorami trzeba było coś robić. I tym czymś było często Waterloo Solitaire. Waterloo Solitaire jest grą, którą umieszczam na drugim miejscu na liście moich gier września. To gra wydana przez Worthington Publishing już jakiś czas temu, która stanowiła jeden z pierwszych tytułów wydanych w nowej linii wydawniczej gier solo, ale gier książkowych.
Jest to gra nie będąca absolutnie grą paragrafową, bo z tym mogą kojarzyć się gry książkowe. Jest to raczej gra, w przypadku której mamy wydrukowane mapy bitew, na których będziemy, korzystając z rzutów kośćmi, rozgrywać te bitwy, wykreślając oddziały i próbując pokonać przeciwnika. Jedną z gier wydanych w tym systemie jest Waterloo, a więc gra, która pozwala nam na odtworzenie ostatniej bitwy toczonej przez Napoleona w tysiąc osiemset piętnastym roku. W samym biuletynie znajdziemy kilkanaście różnych odsłon bitwy, przy czym w praktyce będziemy mieli do czynienia z sześcioma różnymi, z trzema z perspektywy Francuzów i z trzema z perspektywy armii koalicyjnej. Na trzech różnych poziomach trudności: prostym, średnim i trudnym, w zależności od tego, z jakim przeciwnikiem chcemy się zetrzeć. Założenia systemu są banalne. Mamy rozrysowane armie obu stron na arkuszu, mamy także predefiniowane rodzaje aktywności naszego wirtualnego przeciwnika. My podejmujemy decyzję o tym, którą z naszych formacji aktywujemy, wykorzystując jedną z okazji do aktywacji takich formacji, bo w trakcie całej rozgrywki możemy to zrobić tylko ograniczoną liczbę razy, a każda z tych formacji ma też predefiniowane cele ataku, czyli przykładowo nasz korpus stojący na prawym skrzydle może zaatakować tylko korpus przeciwnika stojący na lewym skrzydle lub w centrum. I następnie wykonujemy rzuty kośćmi, sprawdzamy efekty. W praktyce jest to gra polegająca na zarządzaniu zasobami, na wykonywaniu rzutów, na podejmowaniu pewnych decyzji, w jaki sposób zniszczyć siły przeciwnika albo, grając armią koalicyjną, jak przetrwać francuską nawałnicę i dotrwać do końca bitwy z nienaruszoną, z nienaruszonymi chociaż dwoma częściami naszej armii. Gra całkiem wciągająca, ale powiedziałbym, że gra po jakimś czasie lekko już nużąca. Mimo wszystko całkiem dobrze się przy Waterloo Solitaire bawiłem. Mam jeszcze w szafie Bismarcka, wydanego w tym samym systemie. Jestem ciekawy, jak ten tytuł będzie chodzić. Myślę, że niedługo go sprawdzę. Waterloo Solitaire od Worthington Publishing, moja druga gra września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mam wrażenie, że mijają kolejne miesiące, a ja cały czas opowiadam Wam o tym samym. Moją grą miesiąca we wrześniu tego roku zostaje bowiem Etherfields. Nie jest to pierwszy raz, gdy Etherfields znajduje się na szczycie tej listy, ale wierzcie mi, naprawdę nie jestem w stanie podjąć innej decyzji i nie mogę umiejscowić innej gry na szczycie listy, jeśli to właśnie ta, po pierwsze, jest tą, przy której najdłużej siedziałem w trakcie minionego miesiąca, po drugie, po prostu najlepiej się przy niej bawiłem. Świat Etherfields pochłonął mnie i mojego syna bez reszty. I od momentu, gdy zaczęliśmy grać ten tytuł gdzieś w pierwszej dekadzie lipca tego roku, tak w dalszym ciągu gramy w niego, kończąc obecnie już drugą kampanię. Gra jest fenomenalna. Gra jest absolutnie przepiękna wizualnie, z fantastycznymi kartami, z fantastycznymi kaflami, z fantastycznymi figurkami, niesamowicie klimatyczna, polegająca na przechodzeniu kolejnych snów, a więc będziemy przenosimy się do świata snów. Zresztą nawet wykuto termin Dream Crawler na potrzeby Etherfields i w trakcie każdego z tych, stu, z tych snów będziemy próbowali znaleźć drogę wyjścia, odkrywając pewne tajemnice rządzące światem, w jakim się znaleźliśmy, próbując głów-, wygłówkować, w jaki sposób wydostać się z danego snu, pozyskując przy okazji cenny eter lub jakieś przedmioty, które znajdujemy w trakcie naszej wędrówki. Te przedmioty zasilać będą naszą talię, bo Etherfields jest grą deckbuildingową i następnie, korzystając z takiej talii, będziemy wkradać się do świata kolejnego snu, ponownie odkrywając jego tajemnice i zastanawiając się, w jaki sposób go opuścić. Gra przypomina więc na swój sposób gry typu escape room, takie, w których musimy znaleźć sposób na wyjście z danych ograniczonych, ko-, ograniczonych komponentami ram świata. Jest to gra, w przypadku której będziemy także dążyć do tego, aby przejść finalnie całą kampanię, zbierając po drodze cenne klucze. Te klucze prowadzą nas do możliwości wejścia do finalnego snu, który zamyka klamrą całą kampanię. Przeszliśmy kampanię numer jeden. Trochę problematyczne moim zdaniem okazało się podsumowanie tej kampanii, bo byłem nieco zawiedziony konkluzją, jaka po tej kampanii się pojawiła, ale mam nadzieję, że kampania numer dwa przyniesie trochę więcej odpowiedzi. W tej chwili jesteśmy już gdzieś tak w dwóch trzecich tej kampanii, więc myślę, że za kilka dni powinniśmy ją zakończyć. Później umówiliśmy się z synem, że odkładamy Etherfields na półkę i siadamy do innych tytułów. To sprawia, że w kolejnym miesiącu istnieje prawdopodobieństwo, że na pierwszym miejscu pojawi się coś innego. Etherfields, niezależnie od tego, jest grą, przy której absolutnie za każdym razem bawiłem się fenomenalnie. Czasami sny były prostsze, czasami cięższe, ale za każdym razem ta perspektywa sięgnięcia po nowy świat, który od nowa będziemy odkrywać, zapoznawania się z niuansami, z nowymi zasadami tego, w jaki sposób z tym snem się zmierzyć, była niesamowicie wciągająca. Do tego, powiedziałem o tym na wstępie, fenomenalna szata graficzna, jakość komponentów, to wszystko sprawia, że Etherfields jest małym dziełem sztuki, grą, przy której nie spo-, grą, wobec której nie sposób jest przejść obojętnie. Etherfields po raz kolejny moją grą miesiąca. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego krótkiego filmu. To była lista moich trzech gier września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zapraszam Was do innych filmów na Wojennik T V. Zajrzyjcie także na mój Facebook oraz na Instagram. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.